Wakacje się kończą, szkoła się zaczyna. Trzeba już się wybrać, bo będzie lekki przypał. ZS Krzyż to kształcenia zawodowe, nie tylko techniczne, ale też branżowe. Najlepsze projekty u nas w szkole, tu nic nie jest zmyślone. Jazda na Włochy z Erasmusem, języka nauczony, piątka z plusem. U nas żadnego elektryka prąd nie tyka, bo obejmuje ich PKP Energetyka. A spedytorów jest tule, jak i Danex, każdy po szkole swą pracę dostanie. Na koniec zwrotki trochę o klimacie. Wszyscy wiedzą to, wiedzą, że to ważne. Tu łatwo zawrzeć nowe przyjaźnie. ZS Krzyż zawsze oddaje. Zawsze oddaje, zawsze oddaje. Wita szkoła w Krzyżu, pomaga ona w życiu. Nowe doświadczenia i wiele przygód. Wpisz się do historii, chodząc do tej szkoły. Każdy znajdzie swoje miejsce i zarobi pengę. Wita szkoła w Krzyżu, pomaga ona w życiu. Nowe doświadczenia i wiele przygód. Wpisz się do historii, chodząc do tej szkoły. Każdy znajdzie swoje miejsce i zarobi pengę. Zarobi pengę, zarobi pengę. Nie znasz się na podatkach, tym bardziej zapraszam. Na porządku dziennym matma, ekonomista się kłania. Faktury opłacone i auto naprawione, ale to już mechanik objęty przez Wiktaulik. Darmowe prawko tylko dla najlepszych. Semestr zdano, każdy w niebo wzięty. Darmowe kursy i płatne staże. U nas ZKZ. Na SKS-y chodzą chłopaki, na siłce wyrabiają sześciopaki. Ciężkimi zabawkami z najlepszymi wiksami. W kawiarence bomba, chillowana jest bomba. Są krzesła, stoły i kanapy. Często lekcje tam odrabiamy, czasem trafi się dzień kawy. Za nasze zdrowie wypijamy. Wita szkoła w Krzyżu, pomaga ona w życiu. Nowe doświadczenia i wiele przygód. Wpisz się do historii, chodząc do tej szkoły. Każdy znajdzie swoje miejsce i zarobi pengę. Wita szkoła w Krzyżu, pomaga ona w życiu. Nowe doświadczenia i wiele przygód. Wpisz się do historii, chodząc do tej szkoły. Każdy znajdzie swoje miejsce i zarobi pengę. Wita szkoła w Krzyżu, pomaga ona w życiu. Nowe doświadczenia i wiele przygód. Wpisz się do historii, chodząc do tej szkoły. Każdy znajdzie swoje miejsce i zarobi pengę. Wita szkoła w Krzyżu, pomaga ona w życiu. Nowe doświadczenia i wiele przygód. Wpisz się do historii, chodząc do tej szkoły. Każdy znajdzie swoje miejsce i zarobi pengę.